Kiedyś przesyłanie środków finansowych zarówno do indywidualnych, jak i masowych odbiorców nie należało do najprostszych zadań. Niektórzy bazowali na własnych zasobach, inni wykorzystywali potencjał zwierząt. Potrzeba jest matką wynalazków, dlatego wkrótce pojawiły się narzędzia ułatwiające transport i komunikację. Ale nadal brakowało rozwiązania dla firm i instytucji, które chcą w prosty, szybki i bezpieczny sposób przekazywać fundusze masowo bądź do pojedynczych osób. Teraz, kiedy są karty przedpłacone B R E Banku, problem zniknął. Jak to działa? Karty przedpłacone B R E Banku to wygodny środek płatniczy, umożliwiający dokonywanie transakcji bezgotówkowych. Mogą posiadać zasięg krajowy lub międzynarodowy. Z kart korzystać można we wszystkich punktach oznaczonych logo organizacji Visa. To ponad trzysta tysięcy punktów w Polsce oraz dwadzieścia cztery miliony punktów na całym świecie, a ich liczba cały czas rośnie. W czym są one lepsze od kart flotowych, lojalnościowych bądź bonów towarowych? Zobaczmy, jaki problem karty prepaid B R E Banku pomogły rozwiązać firmie B. Przedsiębiorstwo to działa w branży telekomunikacyjnej i dotychczas stosowało wiele akcji promocyjnych i rabatowych. Jednak kolejne darmowe minuty rozdawane klientom, obniżki abonamentów oraz promocje typu więcej za mniej stały się powszechnie obowiązującymi standardami na tym rynku. Doradca B R E Banku zaproponował firmie B uruchomienie programu lojalnościowego, wykorzystującego karty przedpłacone B R E Banku Visa Bonus Prepaid z zaprojektowanym przez firmę indywidualnym wizerunkiem karty. Za korzystanie z usług i produktów firmy B klienci otrzymywali punkty przeliczane następnie na złotówki, którymi firma zasilała wydane im karty. Karty przedpłacone B R E Banku mogą być wykorzystywane między innymi jako karty flotowe, delegacyjne, Visa Business Prepaid, karty lojalnościowe z funkcją płatniczą, karty podarunkowe, zastępstwo bonów towarowych, Visa Bonus Prepaid, bezgotówkowa dystrybucja świadczeń, zasiłków, stypendiów, Visa Profit Prepaid. To idealne rozwiązanie dla firm i instytucji. Więcej informacji znajdziesz na stronie w w w kropka brebank kropka p l lub pod numerem zero osiemset jeden sześćset trzydzieści siedem sześćset sześćdziesiąt sześć.